Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie Infinix Note czterdzieści Pro Plus. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do zakładki kontakty. Teraz wybieramy kontakt, w którym chcemy zmienić zdjęcie i naciskamy przycisk ołówka w prawym górnym rogu. Teraz naciskamy na zdjęcie i możemy wybrać opcję usunięcia zdjęcia lub jeżeli nie ma zdjęcia, no to wtedy mamy opcję zrobienia zdjęcia w tym momencie i ustawienia go na zdjęcie kontaktu lub wybrania ze zdjęć, na przykład z galerii. Wybieramy zdjęcie, jakie chcemy ustawić. Jeszcze raz wybieramy. Tutaj, o właśnie. Wybieramy na przykład stąd zdjęcie. Teraz przycinamy, tak jak chcemy, żeby było ustawione. Na przykład w taki sposób. I w prawym górnym rogu zatwierdzamy. I to wszystko. A, y, jeszcze tutaj trzeba nacisnąć w prawym górnym rogu. Oczywiście, żeby się zapisało. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.